Witam, witam wszystkich od Tatr do Bałtyku. Dwie kierownice, dwie kierownice to jest symbol polskiej motoryzacji, bo często w polskim domu, w polskiej rodzinie są już dwa samochody. A co mamy po środku? Mamy Unię Europejską, kajdany. Chcą nam zabrać swoimi dyrektywami indywidualną motoryzację. Chcą nas pozbawić samochodów, motocykli. A przecież mówi się wprost, że cztery lub dwa koła plus człowiek to jest wolność, a oni tą wolność nam chcą zabrać. Starsze pokolenia pamiętają, nie było nic piękniejszego o poranku, jak zapach spalin syreny lub Trabanta, czyli silnika dwusuwowego na mieszankę. W tamtych czasach M Z-ki dzwoniły, Simsony buczały jak małe pszczółki, Junaki klekotały. Diesel do dzisiaj i zawsze trochę terkocze. I mamy wolność, możemy się przemieszczać, robić co chcemy, mając własną motoryzację, własny samochód, własny motocykl. A Unia Europejska chce nam założyć na to kajdany i nas tego pozbawić. Dlatego jeśli kochasz motoryzację, osiemnastego maja głosuj na Grzegorza Brauna. Jest to jedyny liczący się kandydat, który mówi stop wszystkim dyrektywom Unii Europejskiej. Stop temu kołchozowi. osiemnastego maja głosuj na Grzegorza Brauna. Krzyżyk. Tak, tak. I uratujemy motoryzację.